Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Ja się jeszcze raz przedstawię, bo niektóre osoby doszły. Prokurator Jacek Skała, przewodniczący Związku Zawodowego Prokuratorów i Pracowników Prokuratury Rzeczpospolitej Polskiej. W pierwszej kolejności chciałbym zauważyć, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku według naszych szacunków, szacunków mojego związku, połowa, prawie połowa pracowników prokuratury będzie otrzymywać wynagrodzenie minimalne, czyli docelowo tą kwotę cztery tysiące trzysta złotych. To jest precyzyjnie mniej więcej liczba około czterech tysięcy osób na osiem tysięcy sześćset osób zatrudnionych na tak zwanych etatach pozaorzeczniczych. Jak już wcześniej mówiłem, te zeszłoroczne wynagrodzenia minimalne za pracę to była kwota trzy tysiące sześćset złotych. Wzrost do kwoty cztery tysiące trzysta to jest mniej więcej dwadzieścia procent. I to by oznaczało, jeżeli by przyjąć interpretację, którą pan minister tu przedstawił, że nie ma tak, jak zapowiadał pan prezes Rady Ministrów, podwyżek dwudziestoprocentowych dla pracowników prokuratury. Nie ma żadnych podwyżek w prokuraturze dla połowy pracowników, którzy otrzymają tylko wzrost wynagrodzenia minimalnego za pła-, za płacę. I dlatego jeszcze raz proszę o wyjaśnienie tej kwestii, ale tym teraz to już chyba proszę przedstawiciela Prokuratury Krajowej. Czy budżet w tym wypadku w części osiemdziesiątej ósmej, jeśli chodzi o prokuraturę, przewiduje wzrost, środki na wzrost płacy minimalnej i osobno wzrost na wzrost dwadzieścia procent na każdy z tych ośmiu tysięcy sześciuset etatów? Czy też jest tak skonstruowany, że wyklucza ponad połowę pracowników prokuratury z dwudziestoprocentowych podwyżek? I chciałbym tu jeszcze, panie przewodniczący, szanowna komisjo, podkreślić, że gdyby w budżecie prokuratury zarezerwowano zarówno środki na wzrost płacy minimalnej, jak i podwyżkę płacy zasadniczej dla każdego pracownika, to można byłoby wygospodarować środki na podniesienie płac pracowników z długoletnim stażem, których sytuacja jest w naszej ocenie relatywnie najtrudniejsza, a na nich opiera się funkcjonowanie prokuratury w znacznym stopniu. Oni pracują, szanowny panie przewodniczący, proszę państwa, w prokuraturze często kilkanaście lat, dwadzieścia, trzydzieści lat i coraz częściej odchodzą z pracy. Ten proces jest bardzo widoczny. Jeżeli on będzie dalej w tym kierunku postępował, to skończy się katastrofą dla prokuratury, dla prokuratorów, którzy prowadzą postępowania przygotowawcze. I dla zobrazowania tej sytuacji opowiem państwu jeden przykład z prokuratury.
Panie Przewodniczący, bo niedługo będziemy musieli salę przekazać innej komisji, jeżeli można by tak ad rem.
To potrwa dosłownie minutę, panie przewodniczący. Prokuratura z północy Polski, zgłosiła, czy ogłosiła ogłoszenie o przyjęcie do pracy na stanowisko podstawowe urzędnicze z pensją minimalną, to jest końcówka ubiegłego roku, trzy tysiące sześćset złotych i nikt się nie zgłosił na to stanowisko. Związkowcy z tego terenu zaczęli szukać ogłoszenia lokalne o pracy i co się okazało, że najlepsza, najgorsza oferta pracy na tym terenie to było cztery tysiące dwieście złotych dla personelu sprzątającego, a trzy tysiące sześćset to była praca, płaca minimalna w prokuraturze w ubiegłym roku. Dlatego prosiłbym o wyjaśnienie tego i jeszcze jedno pytanie do, no chyba do Ministerstwa Sprawiedliwości w tym wypadku, jeśli chodzi o asystentów prokuratorskich i asystentów również sędziowskich. Pan minister już powiedział, że są podejmowane prace, które mają na celu takie podwyższenie tej górnej granicy, które umożliwiałoby wypłatę podwyżek dwudziestoprocentowych. Natomiast moje pytanie jest takie, czy w ramach tych prac przewidywane jest również podniesienie dolnych granic wynagrodzenia asystentów prokuratorskich i sędziowskich, którzy w tym momencie, ta dolna granica to jest właśnie płaca minimalna, czyli cztery tysiące trzysta złotych w prokuraturze rejonowej, w sądzie rejonowym, w prokuraturze okręgowej, w sądzie okręgowym, nieco wyżej w sądzie apelacyjnym i odpowiednio w prokuraturze regionalnej. I chciałbym również zapytać pani, panią minister sprawiedliwości o aplikantów prokuratorskich, dlatego że tu mamy sytuację tego rodzaju, że stypendia aplikantów prokuratorskich i sędziowskich w tym momencie są niższe niż dolna granica, niż to wynagrodzenie minimalne, czyli to cztery tysiące trzysta. Czy są prace przewidziane i prowadzone w Ministerstwie Sprawiedliwości, które miałyby na celu urealnienie również wynagrodzeń czy stypendiów aplikantów prokuratorskich i sędziowskich, tak żeby one były powyżej tej płacy minimalnej? Czy jest przygotowywane rozporządzenie w tym zakresie?
Panie Przewodniczący, to nie jest nasz
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
budżet, jeżeli chodzi o aplikantów prokuratorskich.
Dziękuję panu bardzo. Sekundkę. Sekundkę, pani minister. Dziękuję panu bardzo. Proszę o, jako strażnik czasu muszę poprosić o krótkie odpowiedzi. Proszę bardzo.
Dzień dobry, Lesław Wydra, dyrektor Biura Budżetu i Majątku Prokuratury. Szanowny Panie Przewodniczący, Wysoka Komisjo, Szanowna Pani Minister. Panie Przewodniczący, ten, to znaczy tak, nie bardzo rozumiem początek Pana wypowiedzi. Mówi Pan o czterystu osobach, że to jest pięćdziesiąt procent, ale czego? Bo w sumie pracowników prokuratury jest osiem tysięcy, ponad osiem tysięcy.
Ja mówiłem o czterech tysiącach, panie dyrektorze.
Tak, no ale w sumie mamy ponad...
Blisko cztery tysiące osób w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w prokuraturze To są dane uzyskane w trybie ustawy o dostępie do informacji publicznej, będzie otrzymywało wynagrodzenie płacy minimalnej. Pan sędzia powiedział wcześniej, że ta skala w przypadku sądów powszechnych jest niewielka, ale ona nie była diagnozowana. My, wykorzystując instrument zapytania w trybie dostępu do informacji publicznej, zdiagnozowaliśmy ten problem i zbliżamy się do liczby czterech tysięcy ludzi, którzy będą pracować w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku na wynagrodzeniach minimalnych w prokuraturze.
Ja rozumiem, jeżeli chodzi o te dane, panie przewodniczący, to proszę mi wybaczyć, ale no, aż takiego procesu tutaj nie prowadziłem, w związku z tym nie mogę ani ich potwierdzić, ani zanegować. Natomiast co do problemu się wypowiadając, proszę zwrócić uwagę, to co przed chwilą powiedziała pani prokurator, że na kierownikach jednostek w tej chwili ciążą pozwy i jeżeli kierownik ich nie zrealizuje zgodnie z wyrokiem sądu, automatycznie wchodzi w dyscyplinę finansów publicznych. Proszę mieć to na uwadze, że to ciężko publicznie składać deklaracje i niejako y, mówić, czy będzie nas stać, jakie będą możliwości. Ja myślę, że to musimy wspólnie zastanowić się, wszystko przeliczyć. Zresztą y, ja tutaj y, też zgadzam się z, ze swoim przedmówcą, z panem dyrektorem Strumnikiem, który podobnie zdefiniował to, co nas czeka, czyli tak, to muszą być przeprowadzone decyzje na etapie, na, przepraszam, na szczeblu kierownictwa, ale też konkretne, twarde wyliczenia. I jeszcze raz powtórzę, cały czas mając na uwadze to, co ten w tym roku będzie dla nas dużym wyzwaniem, tak jak pani prokurator powiedziała, że w styczniu nastąpiła lawinowy przyrost składanych pozwów, bo proszę zwrócić uwagę na kwoty, że jeżeli nie będzie rozwiązania systemowego, to, przepraszam za sformułowanie, ale w zakresie paragrafów płacowych czterysta jeden czterysta trzy prokuratura będzie pod ścianą. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie dyrektorze, z Ministerstwa Sprawiedliwości.
Ja w odpowiedzi tylko, bo zdecydowana większość pytania dotyczyła prokuratury, natomiast padła kwestia też asystentów sędziów. Jeszcze raz chciałbym podkreślić, jesteśmy tydzień przed spotkaniem pana ministra ze stroną społeczną, związkami zawodowymi. Wszystkie kwestie legislacyjne, które będą musiały być podjęte w związku ze wzrostem płacy minimalnej, regulacji widełek płacowych w różnych grupach, tam gdzie mówimy o grupach niemnożnikowych, które nie bazują na kwocie bazowej, która rośnie z automatu o dwadzieścia procent, będą podejmowane w najbliższym czasie przez kierownictwo ministerstwa.
A jeżeli można, panie przewodniczący, czy to otrzymamy zaproszenie na to spotkanie? Pytanie do pana, do pani minister, bo nie otrzymaliśmy.
No,
Ja nie chcę w tej chwili, nie mogę wypowiadać się w imieniu pana ministra, ale to jest spotkanie pana ministra ze związkami sądów powszechnych, ze stroną społeczną w zakresie budżetu części piętnastej sądy powszechne i, i związkami zawodowymi funkcjonującymi w obrębie sądownictwa.
Dziękuję bardzo. No myślę, że no nie wiem, czy pana przewodniczącego satysfakcjonują te odpowiedzi, czy nie.
No nie do końca, dlatego że, panie przewodniczący, jest jedna ustawa o pracownikach sądów i prokuratury.
Zamyka. No nie przymuszę, nie przymuszę państwa prokuratorów, państwa z ministerstwa do takiej odpowiedzi, jaką byśmy oczekiwali.
A
No myślę, że z przyczyn oczywistych musimy zamknąć ten wątek dyskusji. To, to zresztą jak pan dyrektor wkładał, to pewnie i rozwiązania systemowe muszą się pojawić, bo też się domyślam, o co panu chodzi, ale widzę pewnie i państwo też deklaracji takiej nie złożą, która by pana satysfakcjonowała. Pozwoli pan, że zamkniemy ten wątek dyskusji. Dziękuję bardzo.